Uratowani z wielkiej otchłani, nie oszczędzajcie nóg, ruszajcie tany. Wy wyciągnięci z głębokiej toni, nie oszczędzajcie dłoni, każdy głośno tak. Uratowani z wielkiej otchłani, nie oszczędzajcie nóg,
Ksiądz Grzegorz Weis, proboszcz parafii Miłosierdzia Bożego w Starogardzie Gdańskim. W 2011 roku zrodziła się idea tego, aby w naszej parafii odbyły się pierwsze warsztaty muzyki gospel. Dwoje młodych ludzi pierw sami brali udział w takich warsztatach, zaczęli koordynować różne działania, które dzisiaj w 2015 roku mają swoje apogeum. Proszę sobie wyobrazić, że dzisiaj, mówię to z największą radością, ponad 200 osób tworzy chór międzypokoleniowy, tak trzeba powiedzieć, bo najmłodszy uczestnik ma zaledwie 4 lata, natomiast najstarszy ponad 70. Wszyscy razem uwielbiają Pana Boga i taki był cel i taka jest idea tego, aby to, co nosimy w sercach, wyrażać może z jeszcze większą radością, bo chrześcijanin to przecież człowiek radosny. No i w ten sposób, by ta radość bycia przy ołtarzu, uwielbiania w ten sposób Pana Boga owocowała w codziennym życiu tych wszystkich, którzy biorą udział w tychże właśnie warsztatach.
Witam serdecznie, nazywam się Gabriela Gąsior. W tym roku prowadziłam już po raz czwarty warsztaty muzyki gospel w Starogardzie Gdańskim. I tego roku było więcej osób niż w zeszłym, z czego bardzo się cieszę, bo naliczyliśmy 170 osób na próbach. Pracowaliśmy od piątku do niedzieli rano i przygotowywaliśmy 6 utworów, repertuar gospelowy w języku polskim. Praca minęła nam bardzo owocnie, bardzo sympatycznie. Najmłodszy uczestnik ma 4 lata, najstarszy 60+. <laughs> I myślę, że wszyscy się dobrze czuliśmy w swoim gronie i daliśmy z siebie to, co najlepsze. Chór wspaniale zaśpiewał. Mają otwarte serca, otwarte raz z otwartymi ramionami do nas też wychodzili. Także przeżyliśmy bardzo fajny czas i mam nadzieję, że za rok znów się spotkamy, może w jeszcze większym gronie.
Pojawiła się też nowa piosenka maryjna.
Tak jest, pojawiła się Maryjna piosenka tutaj na prośbę Ani Romel-Cejrowskiej, która też pracuje na co dzień ze scholą przy kościele wraz z panem Bartoszem Gołębiowskim. Jest to piosenka, która w oryginale jest w języku angielskim, natomiast znaleźliśmy tłumaczenie polskie. Wspaniała pieśń, która jakby jest takim ciągłym zadawaniem pytania Maryi, czy zdaje sobie z tego sprawę, kim jest to dziecię, które urodziłam. Bardzo piękna i wzruszająca pieśń. Myślę, że też i dla mam, które spodziewają się dzieci, a mieliśmy kilka takich w chórze, które też wytrwale śpiewały i pracowały przez cały ten czas i też brały udział jakby w naszym występie w czasie mszy, czy oprawie mszy świętej, za co też je bardzo podziwiamy.